Witajcie w kolejnym odcinku Muszę, bo się uduszę. Dzisiaj chciałbym odnieść się do takiego hasła, które jest dosyć znane. Jesteśmy jednym kościołem. To hasło jest propagowane przez tak zwanych zwolenników ekumenii w kościołach ewangelikalnych szczególnie, którzy mówią: zobaczcie, co dzieje się w Kościele Rzymskim, że Kościół Rzymski zaczyna się przebudzać, że przychodzi tam duchowe odnowienie, duchowe przebudzenie, bo tym takim odnowicielem duchowym, przebudzeniowcem w Kościele Rzymskim właśnie jest Franciszek, który wprowadza takie zmiany, który tak naprawdę liberalizuje Kościół Rzymski po to, żeby jak najbardziej upodobnić się do kościołów ewangelikalnych, żeby jak najwięcej osób zwieść. I dziwię się tym osobom, które w to idą, które idą w to w ciemno, które tęsknią za tym, co stracili w Kościele Rzymskim, którzy tęsknią do Kościoła Rzymskiego, którzy nawet dzisiaj, będąc ewangelikalnie wierzącymi, bardzo mocno utożsamiają się z Kościołem Rzymskim poprzez to, żeby wejść z nimi w ekumenię, poprzez różnego rodzaju spotkania, które mają na celu przyprowadzenie ludzi do Chrystusa, a tak naprawdę są spotkaniami, które służą nie temu, co i komu powinny służyć, ale służą zwodniczej nauce, służą temu, że diabeł zwodzi nas i próbuje nas wprowadzić takie odstępstwo do Kościoła. Ci ludzie wprowadzają wielkie zamieszanie do Kościoła. Ci ludzie wprowadzają wielkie zwiedzenie do Kościoła. I kochani, apostoł Paweł w liście do Tesaloniczan w drugim rozdziale, w drugim liście do Tesaloniczan, w drugim rozdziale, w pierwszym wersecie napisał tak: jeśli chodzi o przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa i nasze spotkanie z Nim, to prosimy was, bracia, nie dajcie wprowadzić się w błąd. Nie bójcie się ani żadnego ducha, ani słowa, ani listu rzekomo przez nas napisanego, żeby już nastał dzień Pana. Niech was nikt w żaden sposób nie zwiedzie. Zobaczcie, że Paweł bardzo mocno przestrzegał Tesaloniczan, ale Paweł dzisiaj przestrzega nas, żyjących w XXI wieku, żebyśmy nie dali wprowadzić się w błąd. Żebyśmy nie dali się wprowadzić w błąd zwodniczej, odstępczej nauce mówiącej o tym, że powtórne przyjście Jezusa Chrystusa nastąpi wtedy, kiedy kościoły będą w jedności. To jest nieprawda, bo Kościół Jezusa Chrystusa jest w jedności. On nie potrzebuje wchodzić w żadne układy, on nie potrzebuje wchodzić w ekumenię, on nie potrzebuje łączyć się z kościołami, które dzisiaj zwodzą i wprowadzają zwodniczą naukę do swojego nauczania. Kochani, dzisiaj wielu chrześcijan ewangelicznie wierzących jest zafascynowanych tym, co się dzieje w Kościele Rzymskim. Jest zafascynowany tymi rzeczami, które wprowadza Franciszek. Są zafascynowani tym duchowym przebudzeniem, w cudzysłowie, które następuje w Kościele Rzymskim. Ale nie wiem, czy Z powrotem założono im łuski na oczy, że nie widzą tego, że to wszystko prowadzi do zwiedzenia, że to wszystko prowadzi do tego, aby jak najwięcej ludzi odeszło od prawdy, odeszło od Chrystusa, odeszło od Kościoła Jezusa Chrystusa. Warte do zapamiętania, warte do zastanowienia, że mamy uważać, że nie powinniśmy dać się wprowadzić w błąd, bo zanim przyjdzie ten dzień, musi najpierw dojść do odstępstwa, mówi Paweł. Musi dojść do odstępstwa. Wielu zostanie zwiedzionych, ale nie pozwólmy, abyśmy to my byli w gronie tych zwiedzonych. Musiałem, bo bym się udusił. Pozdrawiam.